Bawimy się w quiz o zwierzętach. Zapraszam Cię, Klaudiusz, przeczytaj o żmii sykliwej.
Żmija sykliwa, mistrzyni kamuflażu.
Głośno.
Żmija sykliwa żyje na sawannie w Afryce i na Półwyspie Arabskim. Jest bardzo jadowita, ale to nie ratuje jej przed drapieżnymi ptakami, jak nosoróg, orzeł i sekretarz, dla których stanowi smaczny kąsek. To bardzo powolny gad, który nie mógłby na czas uciec przed wrogiem, więc musi stosować kamuflaż. Szarobrązowe ubarwienie z nieregularnymi jasnymi pasmami pozwala żmii ukryć się nawet w porze suchej, gdy trawa jest wysunięta i krótka. Kamuflaż nie tylko pomaga jej uniknąć niebezpieczeństwa, ale też ułatwia polowanie, czyniąc ją niewidoczną dla swych ofiar. Uwaga! Nadepnięta żmija kąsa śmiertelnie.
Obróć kartkę i tam są pytania. Kto wie, ten się zgłasza, tak? Nie mówcie chórem.
Żmija sykliwa. A. Jest powolnym gadem. B. Jest koloru pomarańczowego. C. Szybko ucieka. No to może Mikołaj?
Żmija sykliwa jest powolnym gadem.
Prawda. Które ptaki mogą zagrażać żmii sykliwej? Wróbel, nosoróg, orzeł, papuga, sekretarz, koliber. Koliber.
Wybierz kogoś, kto chce. Chcesz, Piotruś?
No to może Piotrusia.
Orzeł.
Jeszcze dwa. Tak.
Słyszałeś? Czytaliśmy.
Wróbel, nosoróg, papuga, sekretarz, koliber. Jakie?
Nosoróg i koliber.
Nie.
Nie.
I wróbel.
Koliber to bardzo mały ptak. No to może Bartek.
I kto jeszcze?
Wróbel.
Sekretarz, dobrze.
Sekretarz. Słuchajcie uważnie.
Dokończ zdanie. Aby schronić się przed drapieżnikami, żmija sykliwa stosuje...
Filip?
Dawid.
Tak.
Dobrze.
Chciałeś, Filip? No powiedz.
Kamufluje się.
Bardzo dobrze.
Tak. I teraz następne zwierzę, następnego węża poszukaj.
Pustynna żmija rogata. Jadowita i niebezpieczna żmija rogata żyje na piaszczysto-kamienistych pustyniach Afryki i Półwyspu Arabskiego. Żywi się szarańczą oraz mniejszymi gryzoniami, ptakami i gadami. Pełzanie po gorącym pustynnym piasku mogłoby być dla niej niebezpieczne, więc poruszając się, unosi część ciała do góry, aby ograniczyć jego kontakt z położeniem. Pełzając w ten sposób, zostawia za sobą ślady, które nie łączą się. Patrząc na taki trop, trudno uwierzyć, że zostawiła go właśnie żmija. Nazwa gada wzięła się od niewielkich wyrostków skórnych nad oczami, które rzeczywiście wyglądają jak małe ostre różki.
Skąd wzięła się nazwa żmii rogatej? A. Od niesfornego charakteru. B. Od wielkich rogów na głowie. C. Od małych wyrostków skórnych nad oczami. Bartek?
C. Od małych wyrostków skórnych nad oczami.
Dobrze. Gdzie żyje żmija rogata? Ameryka Północna, Ameryka Południowa, Afryka, Półwysep Arabski, Polska, Australia. Filip?
Ameryka.
Nie. Ameryka Północna, Ameryka Południowa, Afryka, Półwysep Arabski, Polska czy Australia? Piotruś?
Afryka.
Dobrze. I coś jeszcze?
Pustynia.
No, Półwysep Arabski. Żmija rogata żywi się A. Rybami i małymi ssakami, B. Szarańczą, ptakami i gadami, czy C. Owocami i warzywami?
Dziewczyny. Chcesz, Alan, powiedzieć?
Owocami.
Owocami?
Nie.
B.
Piotruś?
B.
Szarańczą i ptakami, gadami? Dobrze.
Szarańcza.